Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Kloc. Przedstawię krótkie wideo z serii Tips and Tricks, w którym zaprezentuję, w jaki sposób możemy sterować wysokością słupów w programie Autodesk Advance Steel.
Na ekranie widzimy zamodelowaną siatkę osi i wstawmy sobie teraz jakiegoś słupa. Z zakładki Narzędzia główne wybieramy narzędzie do wstawiania słupów i poprzez wybranie punktu na przecięciu, jakiegokolwiek punktu, ale my sobie tutaj wstawmy na przecięciu osi, wstawiamy słupa. Prawym przyciskiem myszy zatwierdzam i mamy słupa. We właściwościach możemy podejrzeć jego wysokość. Jest to 5000 mm, czyli 5 metrów. Skąd ta wartość się bierze? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w zakładce Ustawienia w Management Tools. Następnie wchodzimy w ustawienia domyślne, rozwijamy tutaj belkę i ogólne. W drugim wierszu od góry mamy coś takiego jak domyślną wysokość dla słupów. I właśnie jest tutaj wpisane 5000 mm. Żeby zobaczyć, jak to działa, wpiszmy sobie 4,5 tysiąca, nic nie zatwierdzam, zamykam Management Tools. Teraz tylko musimy zaktualizować te ustawienia domyślne. Tutaj właśnie jest taki przycisk. I zobaczmy, czy teraz nasz słup, wstawmy sobie go tutaj obok, prawym przyciskiem myszy zatwierdzam. We właściwościach udało się. <laughs> Mamy wysokość 4,5 tysiąca. Tak samo działa to narzędzie dla słupów betonowych. Żeby wstawić słup betonowy, musimy przejść do zakładki Obiekty i następnie tutaj w innych obiektach wybrać narzędzie do wstawiania słupów betonowych. Również poprzez wybranie jakby podstawy naszego słupa wstawia nam się słup o wysokości 4,5 metra. Wstawmy sobie jeszcze jednego słupa. A więc udało się. Mamy dwa słupy stalowe i dwa słupy betonowe o wysokości 4,5 tysiąca milimetrów. Jest to jedna z metod. Możemy takiego słupa już wstawionego również sterować jego wysokością. Żeby to zrobić w sposób w miarę bezpieczny, tutaj w ustawieniach lokalizacji względem obiektów musimy w zakładce śledzenie biegunowe mieć jakby włączoną tą opcję, czy musimy. Wtedy po prostu będzie nam to wygodniej. I gdy przejdziemy tutaj do osi naszego właśnie słupa, możemy próbować wyciągnąć, jakby kierując tak, żeby nam się przysnapowało, tak, do tej osi Z-owej. Widzą Państwo, że tutaj różne linie mi odnajduje, takie pomocnicze. Ale spróbujmy tutaj, żeby to po tej osi Z, że tak powiem, go wydłużyć. Wpiszmy 500 mm.
Sprawdźmy, czy się udało. Chyba się udało tym razem. Czasami jest tak, że podczas wyciągania tego słupa delikatnie wzruszymy myszką i on przestaje być osiowy. Delikatnie nam się ta oś wychyla i wtedy może się pojawić problem podczas zużywania tych połączeń automatycznych, które są dostępne tutaj w programie Advance Steel, czy podczas generacji rysunków, ponieważ on nie do końca wtedy może dobrze odczytać tego naszego słupa pionowego, gdy ta oś będzie w jakiś sposób skoszona. Czy jest jakaś bezpieczniejsza metoda? Już ją Państwu pokażę. Wróćmy do zakładki narzędzia główne i otwórzmy sobie eksplorator projektu. On mi się tutaj od razu przesnapował do lewej strony. I mamy tutaj znowu dwie jakby zakładki, konstrukcja i płaszczyzny. Na razie nic nie ma, mamy puste te pola. No i wstawmy sobie poziom. Trzecia zakładka od lewej strony, utwórz poziom powyżej. Na razie wstawiamy jakby poziom zerowy na wzniesieniu 0. On będzie nam odczytywał tą wartość od tego naszego początku układów współrzędnych, tak? Od tego naszego głównego układu współrzędnych. Poziom 0, OK. I nam zniknęły słupy. Dlaczego? Ponieważ cały obraz nam się zawęził, ja pokażę Państwu, jak to z boku wygląda, do tego poziomu 0, do takiej płaszczyzny, którą nam wyznaczył tylko ten poziom. Jak tutaj tą żarówkę teraz przy poziomie 0 wyłączę, z powrotem pokazały nam się nasze słupy. Dołóżmy sobie jeszcze dwa poziomy. Na poziom pierwszy, tu jest też w Management Tools wartość domyślna, jaka nam się tutaj pojawia dla tego poziomu. Możemy sobie ją zmienić. Zostawmy 3 metry. Utworzył nam się pierwszy poziom, znowu nam się słupy przycięły, tylko teraz jak już mamy dwa poziomy, to nam się tutaj pokazał jakby obraz czy model w zakresie między pierwszym a drugim, pierwszym a zerowym poziomem, tak? Jak wyłączymy, to znowu widzimy ładnie cały model i jeszcze jeden poziom, znowu 3 metry wyżej. Super, znowu nam się obraz przeciął pomiędzy poziomem drugim a poziomem pierwszym. Ok, mamy te poziomy i co dalej? Jak przejdziemy do zakładkę płaszczyzny, widzimy, że nam tak się analogicznie też utworzyły jakby te płaszczyzny właśnie związane z tymi naszymi poziomami. Teraz proszę zobaczyć, że tutaj mamy taki rysunek, że jakby górna płaszczyzna wiąże się z poziomem drugim, a płaszczyzna dolna z poziomem pierwszym. Gdy teraz wstawię na przykład słupa betonowego, jakbym tutaj chciała dalej na tej osi trzeciej wstawiać, wybieram sobie przecięcie na kolejnych osiach, wstawiam i co? Mamy wysokość 3 metry, ponieważ nasz słup wstawił się pomiędzy płaszczyzną, tym poziomem pierwszym a poziomem drugim. Przez to właśnie tutaj, że one były jakby ustawione, tak? One nam się tutaj domyślnie wstawiły podczas tworzenia tych poziomów. One tu się tak wskoczyły, tak? Ostatnio utworzyłam poziom pierwszy i poziom drugi, więc to tak się utworzyło. Gdy wyłączę tutaj te poziomy, to ten słup kolejny normalnie nam się wstawi na tę naszą wartość domyślną, czyli te 4,5 tysiąca metrów. Gdybyśmy na przykład sobie jako spód naszego słupa wybrali poziom pierwszy i go chcieli tutaj wstawić, on się nam w tym momencie wstawił na wysokość 1,5 metra, ponieważ on to tak sobie policzył, tak, że poziom pierwszy jest na 3 metrach, wysokość domyślna tego słupa miała być 4,5, więc on jakby tutaj zostało mu 1,5 metra. W taki sposób ten program działa. To nie jest nic, że mam jakiś zablokowany obraz czy coś w tym stylu. Po prostu tak to zadziałało. Czy możemy teraz takiego słupa już wstawionego jakoś do tych płaszczyzn dowiązać? Oczywiście, że tak. Pokażę to na przykładzie, na przykład tutaj tego słupa stalowego. Weźmy sobie na widok taki bardziej od boku. Prawym przyciskiem myszy najeżdżam na poziom drugi, wybieram dołącz elementy, zaznaczam oba stalowe słupy prawym przyciskiem myszy i musimy jeszcze wybrać punkty geometrii, czyli jakby końcówkę słupa, tak, która nam się dowiąże do tego poziomu drugiego, więc wybierzmy sobie tutaj te górne jakby końce słupów, prawym przyciskiem myszy i słupy doszły nam do tego poziomu drugiego. Gdybym w tym momencie zmieniła wartość, prawym przyciskiem myszy wybieram właśnie poziom drugi, właściwości i mogę albo wpisać wartość różnicy między tymi poziomami, poziomem pierwszym a poziomem drugim, albo tą wartość taką bezwzględną od zera, tak, przenieśmy sobie na 7 metrów. Proszę zobaczyć, co się stanie z tymi słupami, które były powiązane z poziomem drugim, czyli te słupy i ten jeden. One poszły do góry, tak, wydłużyły się razem do tego poziomu, ponieważ poziom nam się też zwiększył. No i to jest taka druga, trzecia, można powiedzieć, metoda sterowania tą wysokością słupów, tak? Potem należy uważać, bo jeśli byśmy wstawili sobie nasze słupy i pracowali z całą resztą konstrukcji, możemy te płaszczyzny usunąć. Tylko podczas usuwania ich należy uważać, ponieważ właśnie wyskoczy nam komunikat, czy chcemy usunąć również obiekty powiązane z tym poziomem. Trzeba wybrać nie, aby nam nie usunął też tych wszystkich elementów, tak? To są takie metody. Można z nich korzystać w dowolny sposób, w jaki Państwu jest wygodniej. Myślę, że ta metoda z tym wstawianiem, z tą domyślną wysokością słupów oraz ta poprzez sterowanie płaszczyznami, wysokościami tych płaszczyzn czy poziomów jest taka najbezpieczniejsza. Ale to już kwestia wygody, w jaki sposób będą Państwo pracować. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.